Dzień dobry, Marlena Siok. Oglądacie Państwo program Mazowsze Wiadomości z regionu. Sprawdźmy, co w tym odcinku.
Blisko osiemnaście milionów od samorządu Mazowsza na drogi w powiecie mińskim i wołomińskim. Stołeczne pogotowie dzieli się swoimi karetkami z innymi. W Celestynowie powstanie tunel pod linią kolejową Warszawa-Lublin. Marceli Bogusławski z Mazowsze Serce Polski Team najlepszy w prologu Tour of Roads. Młodzi smakosze ekologicznej żywności, pokażcie się!
Zaczynamy od dobrej informacji dla mieszkańców powiatu mińskiego i wołomińskiego, a chodzi o kompleksową rozbudowę dwóch odcinków drogi wojewódzkiej numer sześćset trzydzieści siedem relacji Warszawa-Węgrów o łącznej długości ponad pięciu kilometrów, która pochłonie blisko osiemnaście milionów złotych.
Jest to ostatni etap modernizacji drogi wojewódzkiej numer sześćset trzydzieści siedem. Drogi relacji Warszawa-Węgrów o łącznej długości stu dwudziestu kilometrów, na której przebudowę popłynęło w sumie około dwieście milionów złotych. Ostatni etap modernizacji zakłada przebudowę dwóch odcinków o długości pięciu kilometrów, w tym fragment od miejscowości Pustelnik do Stanisławowa. Roboty o łącznej wartości blisko osiemnastu milionów złotych czynią tę inwestycję jedną z największych na tym terenie w tym roku.
Zakres robót jest bardzo duży, ponieważ inwestycja przechodzi przez miejscowości, między innymi Pustelnik, tak jak powiedziałam. Będziemy tam budować chodniki po obu stronach, drogę serwisową. W dwóch miejscach na skrzyżowaniach z drogami gminnymi bodajże powstanie sygnalizacja świetlna, więc zakres robót naprawdę jest duży.
Wydatki na utrzymanie i remonty dróg wojewódzkich to jedna z głównych pozycji w budżecie województwa mazowieckiego. To nie tylko pieniądze wydane na lepszy komfort jazdy, ale przede wszystkim bezpieczeństwo.
W budżecie województwa mazowieckiego ponad czterysta milionów złotych przeznaczyliśmy na drogi wojewódzkie. Właśnie została podpisana umowa na dofinansowanie na remont drogi wojewódzkiej sześćset trzydzieści siedem przez miejscowość Pustelnik, ale również w gminie Dębe Wielkie i w Zielonce. Jest to jedna z większych pozycji w subregionie siedleckim, jeśli chodzi o drogi wojewódzkie. Warto pamiętać o tym, że z jednej strony oczywiście mamy remont drogi, ale również pobocza i chodniki, więc droga będzie bezpieczna zarówno dla kierowców, jak i dla pieszych.
Wykonawcą inwestycji jest Przedsiębiorstwo Budowy Dróg i Mostów z Mińska Mazowieckiego. Roboty drogowe powinny zostać zakończone do połowy października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Na Mazowszu, podobnie jak w innych częściach kraju, karetki są dziś na wagę złota. Dlatego stołeczny Meditrans, wycofany z pracy systemu Państwowego Ratownictwa Medycznego dwa ambulanse, przekazał strażakom z Ochotniczej Straży Pożarnej w Wesołej i Mazowieckiemu Specjalistycznemu Centrum Zdrowia w Pruszkowie.
Jak się na nas kierowcy patrzą. Patrzą, co się dzieje.
Strażacy w karetce pogotowia to rzeczywiście niecodzienny widok. To pierwsza tego typu akcja w Polsce, gdzie pogotowie dzieli się swoimi karetkami z podmiotami, których nie stać na zakup nowych lub używanych ambulansów. W pełni wyposażone karetki, które właśnie trafiły do Ochotniczej Straży Pożarnej z Wesołej i Mazowieckiego Specjalistycznego Centrum Zdrowia w Pruszkowie, będą wykorzystywane między innymi do transportu pacjentów do szpitali jednoimiennych. Będą nimi także wożeni chętni na szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście oraz pacjenci na badania.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. Karetka jest nam niezbędna i potrzebna do przewozu osób na szczepienia na COVID, biorąc pod uwagę, że tutaj na terenie Warszawy jest bardzo dużo zgłoszeń na pomoc w transporcie osób na szczepienia. Także ona odciąży nasze wysłużone samochody operacyjne. No i przede wszystkim będzie wygodniejsza i bezpieczniejsza, jeżeli chodzi o przewóz osób.
Z kolei Mazowieckie Specjalistyczne Centrum Zdrowia w Pruszkowie będzie wykorzystywało ambulans do przewozu pacjentów na badania oraz do szpitali jednoimiennych. Sytuacja finansowa szpitala jest trudna, bo ze względu na pandemię COVID dziewiętnaście dyrekcja musiała ograniczyć liczbę łóżek szpitalnych na oddziałach, co negatywnie odbiło się na jego przychodach. Bez wsparcia stołecznego pogotowia ratunkowego zakup używanego ambulansu nie byłby możliwy.
Biedni dzielą się z jeszcze biedniejszymi, bo rzeczywiście sytuacja finansowa naszego szpitala w czasach pandemii jest dość trudna. Ta informacja o tym, że mamy dostać z Meditransu karetkę pogotowia, na pewno nas mocno uradowała i spowodowała to, że możemy myśleć perspektywicznie o takim szybszym i płynniejszym transporcie pacjentów, szczególnie do szpitali jednoimiennych.
Decyzja o przekazaniu karetek zapadła po przeprowadzeniu rekordowych zakupów nowych ambulansów dla stołecznego pogotowia. W ostatnim czasie do stolicy przyjechało aż dwadzieścia dziewięć supernowoczesnych ambulansów o wartości blisko siedemnastu milionów złotych. Od pierwszego dnia wybuchu pandemii największe w kraju środki na walkę z nią uruchomiły władze samorządu województwa mazowieckiego. To ponad czterysta sześćdziesiąt milionów złotych.
I my od samego początku, od właściwie kwietnia zeszłego roku, kiedy pojawiła się pandemia, doszliśmy do wniosku, że musimy uruchomić tutaj znaczące wsparcie. I to wsparcie pochodzi głównie ze środków europejskich. Uruchomiliśmy wielki program wsparcia dla siedemdziesięciu szpitali i dla pięciu stacji pogotowia ratunkowego.
Pieniądze mają znaczenie, bo przed pandemią stołeczne pogotowie ratunkowe wyjeżdżało średnio czterysta pięćdziesiąt do pięciuset razy na dobę. Teraz wyjazdów jest aż od siedmiuset sześćdziesięciu do ośmiuset. trzydzieści, a nawet trzydzieści pięć procent z nich dotyczy pacjentów zakażonych COVID dziewiętnaście lub z podejrzeniem jego zakażenia. Do tego dochodzi także bieżąca praca pogotowia, czyli obsługiwanie wszystkich innych wezwań dotyczących udarów, zawałów serca, wypadków czy urazów.
W podwarszawskim Celestynowie powstać ma tunel drogowy pod linią kolejową Warszawa-Lublin. Będzie kosztował trzydzieści milionów złotych. Inwestycje wesprze samorząd Mazowsza w ramach instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa.
Celestynów. Przez tory kolejowe jeszcze podzielony na pół. Mieszkańcy mają do dyspozycji tylko jeden przejazd. Pociągi jeżdżą tędy często, więc często przed zamkniętymi rogatkami ustawia się sznur samochodów. Jednak już niebawem to się zmieni. Wybudowany zostanie tunel, który będzie przebiegał pod torami wiodącymi ze stolicy w kierunku Lublina.
Historycznie do sprawy podchodząc, to kolej, właściwie kolej nadwiślańska była takim przyczynkiem do rozwoju miejscowości Celestynów i całej gminy Celestynów. Dzięki temu właśnie tutaj rozwinęło się osadnictwo, tak, przyszli mieszkańcy i tak jest dalej, tak, i dalej temu służy, a zwłaszcza teraz po tej modernizacji linii kolejowej w ostatnich, w ostatnich latach. Oczywiście gdzieś tam są pewne sytuacje, które wymagają jeszcze naprawy i między innymi naprawy sytuacji wymaga to, że żeby na tej linii wybudować taki bezpieczny, bezkolizyjny przejazd, tak, pod linią kolejową. To jest ogromna inwestycja pod względem finansowym, ale też i pod względem takiej złożoności od strony inżyniersko-technicznej.
Inwestycja będzie kosztować w sumie ponad trzydzieści milionów złotych. Budowa tunelu jest współrealizowana z P K P P L K S A, którego wkład to ponad trzynaście milionów. Przedsięwzięcie wsparł także powiat otwocki kwotą dwóch i pół miliona złotych, natomiast cztery miliony dołożył samorząd Mazowsza z programu Instrument Wsparcia Zadań Ważnych dla Równomiernego Rozwoju Województwa Mazowieckiego.
Mam świadomość, że cały projekt to kilkadziesiąt milionów złotych i wielki wysiłek jest, spoczywa na gminie, ale cieszę się, że mogliśmy w tym ważnym projekcie pomóc. To znakomicie poprawi warunki życia poprzez podniesienie bezpieczeństwa. Dzięki temu będzie można bezpiecznie się przedostawać na drugą stronę tej linii kolejowej.
Tunel wybuduje warszawskie przedsiębiorstwo mostowe Mosty. Obecnie opracowywana jest dokumentacja projektowa. Zgodnie z umową budowa tunelu ma zakończyć się pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Marceli Bogusławski z Mazowsze Serce Polski Team triumfował na trasie prologu greckiego wyścigu etapowego Tour of Rhodes. To pierwsze polskie zwycięstwo w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Prolog rozgrywany na wyspie Rodos liczył dwa tysiące dwieście metrów, co idealnie pasowało urodzonemu w Sławnie dwudziestotrzylatkowi Marceli Bogusławski wyruszył na trasę jako siedemnasty, wykręcając zdecydowanie najlepszy czas. Ponad stu pięćdziesięciu jadących za nim zawodników nie zdołało pokonać rezultatu kolarza Mazowsze Serce Polski Team. Dało mu to trzecie zwycięstwo w karierze. Co ciekawe, wszystkie trzy odniósł na trasie prologów.
Sytuacja do końca była dość stresująca, ponieważ startowało po mnie jeszcze dużo zawodników.
Ale nikomu do końca rywalizacji nie udało się pobić mojego czasu, dzięki czemu zostałem zwycięzcą z czasem dwóch minut trzydziestu pięciu sekund. Stając na starcie, czułem się zmotywowany, ponieważ lubię tak krótkie i dynamiczne prologi. Od startu wystartowałem równo, by rozłożyć siły na cały dystans. Myślę, że wyszło to dobrze.
Dobra jazda Marcelego Bogusławskiego zapewniła mu także pozycję lidera w klasyfikacji generalnej wyścigu. Narzekać nie mogą także pozostali zawodnicy drużyny Dariusza Banaszka. Choć podczas drugiego etapu Tour of Roads doszło do niebezpiecznego zdarzenia.
Niestety cały wyścig nie był dla nas tak udany, a to ze względu na przedostatni etap, na którym nasz lider na klasyfikację generalną, czyli Jakub Kaczmarek, leżał w kraksie. Kuba został przewieziony do szpitala, tam diagnoza jednoznacznie wskazała na złamanie obojczyka. Kolejnym pozytywem jest fakt, iż mimo kontuzji naszego lidera na ten wyścig, do samego końca pozostawaliśmy w walce o czołowe lokaty, to za sprawą Pawła Bernasa, czyli bardzo ważnego punktu naszej drużyny, takiego można powiedzieć śmiało kapitana, zawodnika niezwykle doświadczonego, a także utytułowanego. Paweł co prawda wraca do pełni dyspozycji po zakażeniu koronawirusem, ale dziewiąta pozycja w klasyfikacji generalnej wyścigu pokazuje, że jest na dobrej drodze. No a my walczymy dalej, liczymy na to, że kalendarz nie ulegnie już zmianie, że dalej będziemy mogli się ścigać i promować region Mazowsza w kraju oraz na szosach zagranicznych.
Dla mazowieckiej drużyny jest to drugie tegoroczne zwycięstwo, gdyż przed kilkoma tygodniami najlepszy na ostatnim etapie Istrian Spring Trophy był Mihkel Rämm z Estonii, ale to właśnie Bogusławski został pierwszym Polakiem, który zapisał na swoim koncie zwycięstwo w wyścigu z kalendarza Międzynarodowej Unii Kolarskiej.
Już po raz osiemnasty uczniowie szkół podstawowych mają okazję wykazać się wiedzą na temat ekologicznego rolnictwa oraz produktów z niego pochodzących. Samorząd województwa mazowieckiego zaprasza do udziału w konkursie pod nazwą Smak ekologicznej żywności.
Jedzenie jest nieodłączną częścią naszego życia. To ekologiczne, to zdrowie i smak. Ale jak rozpoznać to najbardziej wartościowe? Które produkty wybierać, a które omijać szerokim łukiem? Na te i wiele innych pytań będą musieli znać odpowiedź uczestnicy osiemnastej edycji konkursu Smak ekologicznej żywności.
Konkurs skierowany do młodych ludzi ze szkół podstawowych. Konkurs, który ma na celu promowanie właśnie ekologicznej żywności, wiedzy o tej żywności, stąd też zachęcamy wszystkie szkoły do zgłoszeń do trzydziestego kwietnia. I następnym etapem będzie test przeprowadzony wśród uczniów właśnie na temat znajomości ekologicznej żywności.
W konkursie mogą wziąć udział uczniowie dwóch grup wiekowych klas cztery sześć szkół podstawowych oraz klas siedem osiem szkół podstawowych z terenu województwa mazowieckiego. Na laureatów czekają dyplomy i atrakcyjne nagrody rzeczowe. Szczegółowe informacje o konkursie można uzyskać w Departamencie Rolnictwa i Rozwoju Obszarów Wiejskich, a także na stronie w w w kropka mazowia kropka p l w zakładce Konkursy szkolenia.
W tym odcinku to już wszystko, co przygotowaliśmy, a wkrótce zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.